Praca czy obywatelstwo? Obywatelstwo czy praca? Najlepiej jedno i drugie, ale na czymś skupić się trzeba, obrać coś jako główny cel i dążyć ku niemu.
Praca w porcie to proszenie się o kłopoty. Nie mam ochoty tam wracać bez dobrego powodu. Z drugiej strony już teraz wyjechać z miasta. Nie, mam tu jeszcze coś do załatwienia.
Przesunie się pan, przebić jeszcze kilka papierów muszę, a aż takich długich rąk to ja nie mam.
Robotnik z lekką irytacją na twarzy wyrwał cię z zamyślenia.
Co? A tak. Przepraszam.
Odsunąłeś się i pospiesznie odszedłeś, znikając za zakrętem. Mężczyzna rozwieszający ogłoszenia przerwał ci akurat w chwili, gdy powziąłeś postanowienie, że to obywatelstwo jest tym, na czym należy się skupić. W końcu do każdej rozważanej pracy można iść również z obywatelstwem, a bez niego to byłyby jedyne opcje. Ty natomiast jesteś nieco ambitniejszy.
Powinienem udać się do miejskiego skryby. Tylko gdzie on? Chociaż moment. Wiem.
Szczęśliwie przypomniało ci się, że w drodze na targ mijałeś przecież biuro skryby. Było zaraz naprzeciwko placówki Araxos, poznałeś je po licznych petentach w kolejce. I tym razem poznałbyś je z łatwością. Kolejka wcale nie była mniejsza niż wcześniej, wydawało się, że wręcz przeciwnie. Ustawiłeś się za ostatnią osobą, bo co innego miałeś zrobić i po prostu czekałeś. Pierwsze kilkanaście minut minęło powoli, ale spokojnie. Dopiero po godzinie zacząłeś lekko denerwować się brakiem postępów. Minęło kolejne pół godziny, w tym czasie zmuszony byłeś do wysłuchiwania narzekań na bóle kolan jednego z ludzi kilka miejsc przed tobą. Niedługo potem do kolejki doszedł kolejny człowiek. Po jego pogodnym wyrazie twarzy biedak zdawał się nie wiedzieć, co go czeka.
Cholera, czyżbym się spóźnił? Nie, przecież pora jest odpowiednia.
Zdawał się mówić do siebie.
Przepraszam.
Szturchnął cię w ramię.
Długo pan tu stoi?
Będzie już ponad godzinę. Pewnie blisko 2.
Naprawdę? I już była ta kolejka, bogowie. Nigdy nie zrozumiem ludzi zajmujących sobie kolejkę pół dnia wcześniej.
Jak to zajmowali, przed nimi pewnie też ktoś był.
Myli się pan? Dobrze znam Mateja, to mój znajomy. W soboty zawsze przychodzi 3 godziny później niż powinien, co oznacza, że zjawi się niebawem.
Zrozumiałeś, że zmarnowałeś sporo czasu stojąc w kolejce, która nawet nie ma sensu, no a przynajmniej z twojej perspektywy. Ci stojący pod drzwiami pewnie również nie są zbytnio pocieszeni.
Ale przynajmniej będą przyjęci od razu, nie to co ty.
Mógłby mi pan powiedzieć jedną rzecz?
Zagadnąłeś rzekomego przyjaciela skryby.
Tak, słucham.
Jak długo przeważnie się tutaj czeka, patrząc na to, ilu ludzi czeka tu już teraz?
No, to zależy.
Zamyślił się.
Jeśli przychodzą z pierdołami, jak dajmy na to farmerzy zdający raport ze zbiorów, to z kwadrans od łebka.
A jeśli nie?
Zapytałeś poddenerwowany, widząc, że przed tobą nie ma ani jednego rolnika.
Najgorsze są wnioski o obywatelstwo, szanowny panie. O, skaranie boskie z tymi wszystkimi niepiśmiennymi z zakątków kraju, o których pierwszy raz się słyszy. Każdemu jednemu Matej musi przeczytać wszystkie dokumenty, wytłumaczyć co i jak. A to wszystko językiem urzędowym napisane, więc prości ludzie nic z tego nie rozumieją. Tylko potakują, a na koniec przychodzi moment podpisu i problem, bo nasze kochane prawo nie przewiduje, żeby dwie osoby miały identyczny podpis. A niepiśmienni stawiają krzyżyk jako podpis. No i każdy krzyżyk musi się różnić od innych, więc trzeba porównywać, czy ten postawiony teraz różni się od tych, które już są w archiwum.
O Innosie. Miejże litość.
Wyznaje pan Innosa, a to ciekawe, co pana skłoniło do nawrócenia? Jeśli to nic osobistego oczywiście.
Do nawrócenia. Nic! W moich stronach wierzymy w słowa Innosa od pokoleń.
A no tak, musi pan być przyjezdnym, że też od razu nie zrozumiałem. Skąd pan pochodzi?
Westchnąłeś z rezygnacją, spoglądając na górujące słońce, które jasno wskazywało dochodzące południe. Skryby jak nie było, tak nie ma.
Z Myrtany. Konkretnie z nordmarskiego pogranicza. Urodziłem się na jednej z tamtejszych wsi.
Pan z kontynentu, to świetnie się składa. Mam w Vengardzie pewnego znajomego.
Zachęcony mężczyzna całkowicie pochłonął się we własnej opowieści. Wiedziałeś, że przyjdzie ci spędzić z nim sporo czasu, a czas ten upłynie raczej pod znakiem wątpliwej przyjemności.
I rozumie pan, jak to jest z tą szlachtą. Pazerni jak cholera, a jak przyjdzie co do czego, to uciekają, aż się za nimi kurzy. To właściwie skąd pan jest, panie Arianie?
Miałeś już odpowiedzieć, gdy zbliżyła się do was dwójka halabardników. Za nimi powolnym krokiem szedł pulchny człowiek w bogatym kubraku i z modną czapką w kolorze czerwieni zdobioną gęsim piórem.
O, w końcu idą. No świetnie mi się z panem rozmawiało, ale rozumie pan.
Chyba aż tak prędko ta kolejka się nie przesunie.
Zresztą i tak jestem przed panem, czyż nie?
Słowa nowo poznanego mężczyzny mocno cię zdziwiły, zupełnie jakby miał zamiar wejść bez kolejki.
A, widzi pan, Matej wpuści mnie bez kolejki. Zatem, chociaż ma pan rację, z nikim jeszcze czas w kolejce tak szybko mi nie zleciał jak z panem. Załatwię panu wejście zaraz po mnie. Co pan powie?
No cóż, jeśli jest taka możliwość, nie odmówię.
Odparłeś skołowany, czując, że nie warto się z nim kłócić. Nie takiego charakteru biurokracji spodziewałeś się po Archolos. Halabardnicy zbliżyli się z zaciętymi minami, mocno zaciskając dłonie na drzewcach swych broni. Zupełnie jakby tylko czekali na pretekst, by kogoś zdzielić po głowie kawałkiem dębu. Kolejka rozstąpiła się na boki, by absolutnie owego pretekstu nie dawać, w końcu nigdy nie wiadomo. Człowiek wielokrotnie nazwany Matejem przez twojego kolegę z kolejki wszedł po schodach, nawet nie zwracając uwagi na rzekomo znajomego mu człowieka. Ten jednak w ogóle niezniechęcony pognał za nim, wykorzystując stojących w bezruchu petentów i ku ich wielkiemu zdziwieniu, a zwłaszcza ku kompletnemu szokowi człowieka, który już przestępował próg biura, wślizgnął się do środka i momentalnie zatrzasnął za sobą drzwi. Pierwszy w kolejce łysawy mężczyzna, zupełnie oniemiały ze zdumienia, stał tak przez moment z podniesioną jedną nogą gotową do wejścia. Wyglądał jak kamienna rzeźba, czym nieco rozbawił resztę oczekujących. Gdy już otrząsnął się na tyle, by pojąć, co w ogóle zaszło, zamierzał protestować, dobijać się do drzwi i domagać się respektowania jego pierwszeństwa w kolejce, jako no właśnie, pierwszego w kolejce. Niewzruszone twarze halabardników, a może raczej ich groźnie wyglądające bronie, były jednak wystarczającym argumentem, by mężczyzna poniechał i cierpliwie czekał na swoją kolej. Ta jednak, gdy już wydawało mu się, że nadeszła, okazało się, że wcale nie. Z biura w końcu wyszedł facet, który obiecał załatwić ci miejsce po sobie. Co prawda nie robiłeś sobie wielkich nadziei, ale ten przystanął obok jednego ze strażników i coś do niego powiedział. Ten słysząc to zagrodził drogę wchodzącemu już łysemu i krzyknął.
Arian z Nordmaru.
Z nordmarskiego pogranicza, idioto.
Pomyślałeś z dezaprobatą. Minąłeś się jeszcze na schodach ze swoim dobrodziejem i po wymianie przyjaznych spojrzeń wszedłeś do kancelarii skryby. Od razu po przekroczeniu progu zaatakował cię ostry zapach kwiatowych perfum. Jego źródło było łatwe do zlokalizowania. W rogu pokoju siedział miejski skryba z owalnym flakonem w ręce. Na twój widok odstawił go na komódkę ustawioną zaraz obok jego biurka.
I zapraszającym gestem wskazał ci krzesło. Zająłeś miejsce, czując się nieco niezręcznie. Nigdy w życiu nie miałeś okazji załatwiać niczego w prawdziwym urzędzie, bo chodzenia za sprawą do miejscowego rządcy w rodzinnej wsi z pewnością prawdziwym urzędem nazwać nie można. Tu w każdym razie na stole nie stał poczęstunek, ba, nawet stołu nie było.
Dziękuję serdecznie za przyjęcie bez kolejki. Jestem bardzo wdzięczny.
W jakiej sprawie?
Zapytał z lekką odrazą, jakby wspomnienie o niedawnym procederze godziło w jego honor.
W sprawie obywatelstwa chciałbym.
Dobrze. Wedle rozporządzenia numer 486 Rady Miejskiej Miasta Królewskiego Archolos, za poświadczeniem gubernatora Morisa, będącego przedstawicielem woli panującego nam wszystkim króla Robara II, kandydat ubiegający się o obywatelstwo miasta królewskiego Archolos, niezależnie od faktu pochodzenia z ziem będących w obrębie granic królestwa lub nie, winien spełnić dwa następujące warunki.
Patrzyłeś na skrybę nierozumnym wzrokiem, potok słów nieco cię przeraził.
Bogowie, obym nigdy nie musiał wracać tu po raz drugi.
Matej tymczasem kontynuował.
Po pierwsze, kandydat ubiegający się o obywatelstwo królewskiego miasta Archolos uiszcza dobrowolną opłatę w wysokości 200 złotych monet na poczet potrzeb administracyjnych oraz pokrycia kosztów sporządzenia stosownej dokumentacji.
Z tego wszystkiego zrozumiałeś jedynie słowa opłata i 200 monet, ponieważ słysząc dobrowolna opłata, a chwilę wcześniej kandydat powinien, czyli musi, zachodziłeś w głowę, czy trzeba, czy jednak nie.
Po drugie i ostatnie, kandydat winien postarać się o uzyskanie, a następnie przedstawić stosownemu organowi administracyjnemu przynajmniej 3 listy polecające od obecnych obywateli królewskiego miasta Archolos. Dotyczy to zarówno obywateli rdzennych, jak i również tych, którym obywatelstwo zostało nadane. Czy kandydat ma jakieś pytania?
Kolejnym, co zbiło cię z tropu, była forma trzecioosobowa, której z początku nie zrozumiałeś i zmusiłeś skrybę do oczekiwania przez dobrą minutę, zanim się odezwałeś.
Mam pewną wątpliwość.
Tak.
Odparł wzdychając.
Wspominał pan, że muszę spełnić dwa warunki, a w pierwszym z nich jest mowa o dobrowolnej opłacie, więc jak to jest?
Prawo nie przewiduje zmuszania ludności napływowej do przyjmowania obywatelstwa, a zatem złożenie wniosku, a co za tym idzie dalsze spełnienie warunków jest aktem w pełni dobrowolnym.
Czyli jeśli chcę dostać obywatelstwo, muszę zapłacić.
Dokładnie.
Rozumiem.
To wszystko?
Zapytał, prostując się na krześle, jakby już chcąc wskazać ci drzwi wyjściowe.
Nie, mam jeszcze jedno pytanie.
Słucham.
Rozglądałem się za pracą. Jednak na tablicy ogłoszeń znalazłem jedynie proste prace w porcie.
Czy na farmie?
Wszelkie kwestie dotyczące poszukiwania pracy oraz organizowanych prac sezonowych na polach przynależących do farm i winnic Archolos w urzędzie obok.
Przerwał ci po raz kolejny, nie pozwalając dokończyć zdania.
Tutaj udzielamy jedynie informacji na temat ochotniczych prac górniczych w kopalniach magicznej rudy na wyspie Khorinis, bądź w sprawie pracy w charakterze czeladniczym. Jeśli to wszystko.
Ja właśnie chciałem zapytać o pracę jako czeladnik. Jak to wygląda?
Teraz to ty wszedłeś mu w słowo, co wyraźnie go zdenerwowało.
Wedle rozporządzenia nr 487 Rady Miejskiej Królewskiego Miasta Archolos, zmieniającego rozporządzenie w sprawie zatrudniania nowych pracowników przez mistrzów czeladniczych, znosi się dotychczasowy wymóg zatrudnienia u mistrza czeladniczego w celu uzyskania obywatelstwa.
To chyba ułatwienie.
Pomyślałeś.
Jednocześnie, chcąc chronić ograniczone miejsca pracy dla rdzennych mieszkańców miasta, całkowicie zakazuje się zatrudniania przez mistrzów czeladniczych osób nieposiadających obywatelstwa miasta Archolos.
Przepraszam, co takiego, jeśli nie jestem obywatelem. Nie mogę mieć pracy.
Kandydat życzy sobie, żeby powtórzyć?
Nie, zrozumiałem. Choć nieco mnie to dziwi.
Czy tym razem to wszystko?
Tak, dziękuję za poświęcony czas, ja już pójdę.
Zacząłeś kierować się do wyjścia.
Chwila!
Urzędnik zatrzymał cię w progu.
Te dokumenty każdy kandydat otrzymuje na własność. W razie nieścisłości należy wyjaśniać je w urzędzie. Na następną wizytę proszę przynieść ze sobą referencje oraz 200 sztuk złota.
Zabrałeś podany ci pliczek papierów i spakowałeś go do torby. Wychodząc minąłeś raz jeszcze całą kolejkę, która bynajmniej nie była zadowolona, że tobie już udało się wszystko załatwić.
Bogowie nareszcie.
Usłyszałeś za sobą znajomy głos.
Trochę ci tam zeszło. I mogę na ty? Mam nadzieję, że nie uraziłem. Ja jestem Spence.
Mówiąc to, podał ci dłoń.
Arian.
Odwzajemniłeś gest.
Jestem ciekawy, dlaczego na mnie czekałeś. Chciałeś dokończyć naszą rozmowę na temat wojny.
Nie do końca, ale to całkiem dobry pomysł. <laughs> Pomyślałem sobie, że skoro starasz się o obywatelstwo, to pomogę ci je zdobyć.
A skąd taka myśl? Jeśli można wiedzieć.
Z dobrego serca oczywiście. No i może kiedyś w nieokreślonej bliżej przyszłości odwdzięczyłbyś się tak ze zwykłej ludzkiej potrzeby odpłacenia dobrem na dobro jako wyznawca Innosa z pewnością wiesz, o czym mówię. Zresztą nie ma co tak gadać po próżnicy. Jesteś tu nowy. Nie znasz miasta, a szkoda, bo jest wiele do poznania. A najlepiej będzie zacząć od tutejszego alkoholu. Co ty na to? Ja stawiam.
Właściwie to czemu nie? Wasze wino jest znane na całym świecie.
Prawdę mówiąc, miałem na myśli piwo, nie przepadam za winem.
No co, nie patrz tak na mnie. To, że pochodzę z Archolos, nie znaczy, że muszę odróżniać rocznik wina po barwie plamy na ścianie. A powinieneś wiedzieć, że piwo również mamy tu wyborne. Na rogu dzielnicy handlowej swój browar ma Tomas. To mój znajomy. Chodź.
Spence, nie czekając szczególnie na ciebie, ruszył w kierunku targu. Nie pozostało ci nic innego, jak za nim pójść. Przez całą drogę do browaru zastanawiałeś się, czego może chcieć ten cały Spence. Pomimo absolutnie dziwnych okoliczności, w jakich na siebie wpadliście, wydawał się całkiem szczery w swoich słowach. A ponadto i z wyglądu nie zdawał się być nawet najmniejszym ewentualnym zagrożeniem. Był bardzo szczupłym, wręcz chorowicie chudym człowiekiem, co chyba musiało mu przeszkadzać, bo ubrany był w szerszą koszulę z grubej tkaniny, tak by choć w części zamaskować swoją wątłą posturę. Zadziwiającym w jego ubiorze była biel koszuli. Może tak się noszą obywatele Archolos, kto wie. Dla ciebie śnieżna biel była kolorem podniosłych uroczystości, choćby ślubów. Jedna jeszcze rzecz wpadła ci w oko dopiero teraz, gdy przywiązałeś większą uwagę do detali. Mianowicie jego skóra na szyi i rękach blada. Na twarzy przechodziła w dość intensywne zaczerwienienie, jakby od regularnie spożywanego nadmiaru alkoholu.
Osobliwy z niego człowiek. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego powie.
Droga była krótka, jednak twój towarzysz mówił tak dużo i tak szybko, że zdążyłeś dowiedzieć się co nieco o piwowarze Tomasie, który zdaje się być bardzo ambitnym wizjonerem z planami obalenia prymu win na archoloskich stołach. Co więcej, wyglądało na to, że Spence był człowiekiem o wielu talentach i jeszcze większej ilości kontaktów, bo przechwalał się, że niedawno oskubał w karty dowódcę tutejszych kuszników Straży Miejskiej, niejakiego Weigara. Wczoraj za to miał okazję doradzać swojemu bardzo bliskiemu znajomemu karczmarzowi Gerstandowi w okazyjnym zakupie świetnego wina. A tak w ogóle to gdyby nie wojna w Myrtanie, to chętnie odwiedziłby swoich przyjaciół z węgardzkiej gildii kupieckiej. Ciężko ci było ocenić, na ile jest prawdy w jego słowach, jednak nawet jeśli kłamał, nie było to nic szkodliwego. W końcu dotarliście na miejsce. Spence poprosił cię, żebyś zajął stół przed lokalem, a on zawoła Tomasa, by przedstawił wam swoje najnowsze specjały. Nowo poznany obywatel zniknął za drzwiami lokalu, a ty czekałeś tak, jak prosił. Usiadłeś twarzą w stronę targu, specjalnie po to, by spróbować dojrzeć handlarza, któremu dziś o poranku sprzedałeś czarną perłę. Niestety nie było to możliwe. Jego stragan zasłaniał tłum ludzi i jeszcze większa masa przyciągających wzrok przypraw, warzyw i owoców. Na Spence'a nie czekałeś długo. Może mijał kwadrans, gdy pokazał się z powrotem. I nie sam. Przyprowadził ze sobą niskawego mężczyznę o kruczoczarnych włosach i w brudnym fartuchu.
Aria, nie poznaj piwowara Tomasa. Tomasie.
Tarian, mój znajomy.
Spence przedstawił was sobie, na dodatek już klasyfikując cię do rangi własnego znajomego. Jak widać, szybko zyskiwałeś w jego oczach, na dobrą sprawę niemal tylko słuchając tego, co mówi.
Miło cię poznać. Wypijmy za nowe znajomości.
Tomas podał ci do ręki butelkę. W dotyku była bardzo zimna, jakby trzymana w śniegach Nordmaru.
Za nowe znajomości!
Dorzucił Spence, wychylając całą butelkę niemal na raz. Przyłożyłeś butelczynę do ust i skosztowałeś trunku powoli, ciekawy jego smaku. Ten zaskoczył cię całkowicie. Z początku uderzający goryczą tak intensywną, jakby zamiast chmielu ktoś dodał ziaren gorczycy. Pochłonąłeś kolejny łyk machinalnie, byleby tylko przepłukać język. Teraz smak był już zgoła inny. Gorycz nie była już właściwie odczuwalna, a na jej miejscu poczułeś delikatną słodycz przepływającą po twoim języku z każdą kolejną falą pochłanianego alkoholu.
Nie tak prędko.
Zganił cię Tomas.
Mrocznego paladynę należy degustować małymi łyczkami jak wino. Spróbuj wyciągnąć z każdego łyku jak największą ilość doznań. Po prostu warto.
Pomimo tego, że nie miałeś w zwyczaju picia alkoholu dla smaku, usłuchałeś browarnika, by nie sprawić mu zawodu. Długo można by rozprawiać na temat koloru, czarnego jak smoła, czy zapachu przywołującego na myśl palone ziarna zbóż, ale w tej chwili nie czułeś się w 100% komfortowo. A przynajmniej nie na tyle, by całą twoją uwagę pochłonęło piwo.
Tomasie, jesteś potrzebny!
Wybrzmiało gdzieś ze środka lokalu.
Oj, wybacz, Arianie. Chętnie bym został i porozmawiał, ale sam widzisz. Siła wyższa.
Mówiąc to, Tomas pobiegł z powrotem do browaru. Zostaliście sam na sam po raz kolejny. Ty ze Spencem. Chwilę siedzieliście tak w ciszy i bynajmniej nie dlatego, że Spence zaczął zachowywać się inaczej niż wcześniej. Po prostu jego usta były teraz zajęte czym innym, mianowicie opróżnianiem butelki zostawionej na stole przez Tomasa.
To co? Jaki masz teraz plan?
Zapytał, rozpierając się leniwie na oparciu krzesła.
Chyba to ty powinieneś powiedzieć, o czym chciałeś ze mną pogadać.
No tak, to za chwilę, ale wyobraź sobie, że mnie nie spotkałeś. Jesteś już po wizycie u Mateja. No, pomijając ten szczegół, że gdyby nie ja, dalej kisiłbyś się w kolejce, ale to zostawmy. Jesteś już po tym przykrym obowiązku. Wiesz, co musisz zrobić, żeby mieć to obywatelstwo. No i co teraz? Co robisz?
To jakaś gra.
Zapytałeś podejrzliwie, mrużąc nieco oczy.
Nie, po prostu jestem ciekawy. To wszystko.
Najpewniej zabrałbym się za zdobywanie listów polecających.
Co innego mógłbym robić?
Tak myślałem, ale jak to sobie wyobrażasz? Biegałbyś po ulicach i zaczepiał każdego jednego człowieka z pytaniem, czy przypadkiem nie ma obywatelstwa i czy może nie wystawiłby ci listu polecającego? Zabawnie by to wyglądało.
Przemilczałeś odpowiedź, zastanawiając się nad jego słowami.
Przynajmniej masz na tyle oleju w głowie, żeby teraz widzieć absurd takiego postępowania. Uwierz mi, wielu tak robiło i większość z nich dzisiaj albo gnije w porcie, albo w najlepszym wypadku zacharowuje się na śmierć gdzieś na uprawach Holdwiga.
No to pewnie masz jakiś lepszy pomysł.
A mam.
Odparł dumny z siebie.
Potrzebujesz 3 listów, a jeden już masz. Jeszcze tylko 2.
Jak to jeden już mam?
Odrzekłeś zbity z tropu.
No, powiedzmy, że jeszcze nie fizycznie, nie w kieszeni, ale możesz być pewien, że masz. Pomyśl sobie tak. Siedzisz tu sobie ze mną. Ja jestem obywatelem. Ty chcesz zostać obywatelem. Potrzebujesz referencji, a ja cię lubię, przyjacielu. Połącz kropki.
I dlaczego miałbyś mi wystawić list polecający za darmo?
A po co miałbym ci to utrudniać? Coś mi to da, że popatrzę się z wyższością na nowo przybyłego i będę jak większość tutejszych nadętych idiotów, którzy siedzą całe wieczory w gospodach, chlejąc wyspiarskie. A za robotę się nie biorą, bo im się nie chce. Ale na widok ludzi spoza Archolos starających się o obywatelstwo, to aż ich ręce świerzbią.
Mimo wszystko podchodzę do tego miasta z dość sporą rezerwą, więc wybacz, ale również i do ciebie. Wciąż wyczuwam jakiś haczyk.
No dobrze, masz mnie. Jeśli można w ogóle nazwać to jakimkolwiek haczykiem, ale niech już ci będzie. Mam dom całkiem niedaleko stąd, ale cholernie mi brakuje kogokolwiek, żeby do niego otworzyć gębę. Mieszkam sam jak palec już niemal pół roku. Zanim zapytasz w myśl zasady ostrożności i sporej rezerwy, co stało się z poprzednią osobą, która ze mną mieszkała, to odpowiem ci, że to była moja żona i nie żyje. Zmarła nagle. W nocy dostała gorączki i zanim zdołałem sprowadzić medyków, już nie żyła. Ale nie chcę już o tym gadać. Wracając do ciebie, masz gdzie spać?
Jego twarz spoważniała jak nigdy wcześniej.
No cóż, prawdę mówiąc to nie.
W takim razie co stoi na przeszkodzie? Nie chcę, żebyś czuł się jakoś uwiązany. Pomieszkaj ze mną, dopóki nie staniesz tutaj na nogi, co? Podpowiem ci, do kogo warto zgłosić się w sprawie listów. Swoją drogą jeden list masz już ode mnie obiecany, więc choćbyś odrzucił moją ofertę, przed listem nie uciekniesz.
Wiesz co, zdaj mi to chwilę przemyśleć.
Odpowiedziałeś prawdziwie rozdarty między swoją ostrożnością a szczerością Spence'a.
Ależ proszę, nigdzie się nam nie śpieszy.
Pójdę po więcej piwa, bo przy kuflu lepiej podejmuje się decyzję. Nigdzie nie uciekaj, zaraz wracam.
Zamyśliłeś się, a chudy mężczyzna wstał i nie wiedzieć kiedy zniknął ci z oczu. Pobyt w metropolii widać nie ułatwia życia. Wciąż stawia przed trudnymi wyborami, a przynajmniej na początku.
Nie wydaje mi się, żeby ten człowiek kłamał. Wydaje się szczery aż do bólu. Z drugiej strony, czy nie wyszedłem dobrze na własnych pomysłach? Kto powiedział, że będę jak inni, biegający jak ta kura bez głowy od jednego do drugiego? Podejdę do miejscowych kupców. Na pewno są obywatelami. Tylko czego w sumie mogliby chcieć w zamian? Złota im nie brak, ale zdobyć jakieś towary, których dotychczas nie mieli. Może.
Decyzja nie była łatwa. Raz górę brała podejrzliwość, za drugim z kolei bardzo chciałeś wierzyć nowemu znajomemu. Spence jeszcze nie wracał, a ty wciąż myślałeś. To był czwarty odcinek historii interaktywnej Uchodźcy. Teraz, drogi widzu, nadchodzi moment, w którym od ciebie zależą jego losy. Zajrzyj na kartę społeczności, gdzie znajdziesz ankietę. Podejmij decyzję co do dalszych losów bohatera historii interaktywnej. Co zrobi teraz? Przyjmie ofertę Spence'a i zamieszka u niego do czasu uzyskania obywatelstwa. Odrzuci ofertę Spence'a i postara się zdobyć obywatelstwo na własną rękę. Decyzja należy do ciebie. A tymczasem do zobaczenia.